Dobrze, moi kochani. Odcinek czterdziesty dziewiąty. Czytanie dla pań. Jejku, przepraszam, ale ja wzięłam do góry nogami talię. Ojej. Moje drogie panie, e, co dla was, jakie dla was czytanie? E, zauroczenie e, jakąś osobą, e, adorowanie tej osoby w jakiś tam sposób. Po, po prostu może adorowanie to złe słowo, panie z waszej strony, ale czymś ta osoba was zaskakuje, ona czym wam imponuje. I jesteście zauroczone tą osobą. I też jakby taka zmiana w was, no nie wiem, to może chodzi o, o wygląd, może chodzi o zmianę stylu ubierania się lub też fry-, zrobienie ekstra super odlotowej fryzury, yy, lub też jakieś spa, yy, kosmetyczka, inne takie rzeczy. Ale też zmiana yy, jako siebie, duchowa zmiana w was taka zachodzi lub też będzie zachodziła w was taka zmiana duchowa, tak? I tutaj wiara w to, że dążycie skrupulatnie do celu i osiągniecie, moje drogie, to, czego chcecie w życiu. Nic wam w stanie nie jest przeszkodzić w tym, żeby osiągnąć zamierzony cel. Więc jeżeli, no tak podejrzewam, że jeżeli jesteście zauroczeni tą osobą, czyli tym mężczyzną, to zrobicie też wszystko w tym kierunku, żeby go zdobyć. I tu mamy też kartę gwiazdy, czyli to jest ładna karta, ale karta gwiazdy też no, może zwiastować, że jest jakaś tajemnica lub ta osoba, którą jesteście zauroczeni, może mieć jakąś tajemnicę. Lub ona może być tajemniczą osobą w ogóle, ogólnie tak. Dla was i, i to was do tej osoby też bardzo może przyciągać, bo y, możecie być ciekawe, a co to za tajemnica lub tajemnica? I będziecie chcieli się dowiedzieć, tak? Y, Moi drogi, będziecie chciały to wszystko wiedzieć od tej osoby. Więc tym bardziej jakoś was to ciągnie do tej osoby.
Ale e, mamy też tutaj też kartę umiarkowania, czyli, czyli rób e, coś w jakimś kierunku, dąż do celu, ale rób to z rozwagą. Rób to, tak sama karta jest, umiarkowanie. Nie rób nic na siłę i przez siłę, bo ty chcesz wiedzieć to czy tamto. Rób to, ale z rozwagą, z mądrą głową. Niczego nie rób pochopnie, moje drogie. Hmm? To tyle. Do następnego filmiku.